Siema, odzywam się do was w ogóle, jakieś mam strasznie dużo kurzu w tym aucie, widzicie to? Kierownica ona jest jakaś zakurzona, czy brudna? O co chodzi? Nie wiem. I ja jestem też strasznie nieogarnięta. O nie, już jedziemy. Bo dzisiaj wiecie, gdzie ja jadę? Właśnie gdzie jadę, jest przed ósmą. Ja o tej godzinie bardzo dawno nie funkcjonowałam. Jadę na pobieranie krwi, dlatego że idę do hematologa, czyli tak jakby, nie wiem, lekarza od krwi. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać w sumie. Ale chodzi o moją krzepliwość krwi. Mam strasznie słabą krzepliwość i do tego jak miałam robione zatoki, w sensie wiecie, ten zabieg na zatoki, no to pani mi powiedziała później, że muszę iść koniecznie do hematologa, bo ta krew, jak ona tylko dotykała, w ogóle tryskała i to jest bardzo niebezpieczne na przyszłość, czy nie wiem, przy jakimś porodzie, czy po prostu ogólnie, wiecie, jakbym miała na przykład jakiś wypadek, no to można się wykrwawić na miejscu z czymś takim, więc muszę to zrobić, plus ja będę miała jeszcze zabieg na migdałki i też będę, wiecie, no pani powiedziała, że przed tym powinnam to zrobić, bo ta sama pani mi będzie to robić, co zatoki, bo to wiecie, też temat laryngologiczny. No i powiedziała, że właśnie, żebym to zrobiła, żebym ogarnęła sprawę, bo jest to po prostu niebezpieczne przy zabiegu, gdzie tam już jest to bardziej jakieś tam ukrwione, czy coś takiego mi mówiła. Więc muszę przed wizytą, którą mam w środę, zrobić badania i jest dzisiaj no to ostatni moment, bo dzisiaj jest poniedziałek i jakby mi wyniki nie doszły do, wiecie, jednego dnia, no to dzisiaj jest ostatni dzień. Kurde, nie wiem, czy tu mam skręcić, ja pierniczę, nie wiem, dobra, skręcam, bo nie mam nawigacji, bo mam nagrywanie. Więc idę to zrobić, nienawidzę pobierania krwi, to dla mnie obrzydliwe, nie tyle nawet, że mnie to boli, tylko mnie to tak obrzydza, że po prostu, no nie, no nie jestem w stanie, więc no mam nadzieję, że będzie okej, że nie zemdleję, idę tam sama i to jest najgorsze, że ja po prostu mogę zemdleć. <laughs> I, i jest tak wcześnie, jejku, ale powiem wam, że wstawało mi się o dziwo dobrze, w dobrej, dobrej fazie snu się obudziłam, w dobrej fazie snu zadzwonił mi budzik. Dobra, dojechałam, ale oczywiście przejechałam tą miejscówkę. Ale tu chyba tylko jedyne były miejsca parkingowe. Włosy mam, słuchajcie, niewysuszone wczoraj po myciu, więc są one okropne. Wczoraj to w ogóle, wiecie, rozczesałam, ale wczoraj to już one były jeszcze takie pofalowane. No bo ja mam takie włosy, no po prostu, no niestety. Pamiętajcie, żeby przed pobierańskiem pić dużo wody, bo to ułatwia sprawę. Szybciej jest wtedy, bo krew jest taka bardziej rozrzedzona i pobierańsko lepiej idzie. No naprawdę, to już szczepienie wolę, ja wolę takie inne rzeczy, bo po prostu mnie to obrzydza, żyły. Mnie to po prostu tak obrzydza, że ja nie mogę i właśnie ostatnio przez to tak też ogólnie igły mnie obrzydzają, gdzie nie miałam tego wcześniej. Wenflon to jest w ogóle tragedia. Jak ja będę szła do szpitala i znowu będę miała ten wenflon, to ja najbardziej rozpaczam z tego wenflona, naprawdę. Ja bym mogła mieć te inne rzeczy, ale ten wenflon, to właśnie te igły, te sprawy, to jest najgorsze. I jeszcze to czyszczenie tego wenflona, co oni tam wbijają tego wenflona. Nie, po prostu nie mogę, naprawdę, naprawdę, jest temat dla mnie okropny. A później idę do pracy, w sensie, wiecie, pracuję dzisiaj z domu, jakoś w tym tygodniu będę pracowała też stacjonarnie.
Tak, ale pracuję z domu. Muszę dla Was jeszcze zmontować rolkę, bo zapomniałam o niej w ogóle, że ją mam nagraną jedną. Chciałabym też coś nagrać, ale to nie wiem, czy to jest dobry dzień dzisiaj na to. Chciałabym wreszcie też nagrać ocenianie warunków, bo bardzo to prosicie, ale dla mnie to jest y, po prostu dużo czasu, żeby to przygotować, przygotować stanowisko, później to zmontować przede wszystkim, to jest najwięcej w tym czasu i po prostu ostatnio go nie mam, ale chcę to nagrać, wiem, to będzie, to nie, wy mówicie, że o nie, już nie nagrywasz tej serii. Nie, no ja to nagrywam, tylko po prostu no rzadko przez to, że tak to wygląda. I muszę jeszcze się zorientować, czy ja przypadkiem nie mam jednego odcinka w zanadrzu, bo tak coś mi wczoraj świtało, że czy ja nie nagrywałam tego i zapomniałam tego zmontować? Muszę zobaczyć, ale wydaje mi się, że raczej nie.
Jak to mnie tu przywitał i się rozkłada, żeby go misiać. Julinka, Julinka. O, z kluczami, ale to masz taki masaż brzucha lepszy dzięki temu.
<laughs> Uwielbiam to, jak sobie tutaj leżę i on do mnie przychodzi, się przytuli, położy się czasami tak do brzuchu, czasami tam. Ja chciałam wam powiedzieć ogólnie, pokazać go po groomerze. Co prawda jakieś słabe światło jest od tej strony, ale montuję teraz film dla was, więc tak tutaj właśnie tę pozycję przybrałam. Aha, Stefek, super. Chciałam pokazać wam, bo wczoraj mnie nie było, byłam jeszcze w Warszawie, a miał on umówionego groomera, więc poprosiłam siostrę i siostra go właśnie zaprowadziła. I wszystko się udało. Zobaczcie, jaką ma główeczkę, ma zawsze taką śmieszną, wysoką tą główkę, po groomerze ma takie, wiecie, puszyste. Tutaj, no mega słodko. Oczka wreszcie odkryte, co prawda ja mu mm, jeszcze między groomerami zazwyczaj ze dwa razy sama wokół oczków obcinam, bo ma strasznie zawsze zarośnięte. Łapeczki teraz się wydają mu takie mega długie. Tu ma krótko, ale tak nie za krótko. Ja poprosiłam panią, żeby na pewno po prostu skóra tak nie przebijała. Widzicie, normalnie nie przebija. No żeby, wiecie, on nie miał jakichś oparzeń słonecznych czy coś. No, generalnie jest tak obcięty, jak ja bardzo lubię, uszka na krótko, słodko, podoba mi się. Chyba najbardziej jak u tej pani byliśmy, teraz jestem zadowolona. No, ale już był bardzo zarośnięty, nie nagrałam wam przed i po, bo właśnie no, nie było mnie nawet w Łodzi, więc dopiero wam pokazuję taki efekt po, ale zawsze go tak nie mogę poznać, nie mogę się przyzwyczaić na początku, bo niby no ten sam Stefan, ale nie wiem, czy wy też tak macie, jak dajecie pieski do groomera, to później jak one wychodzą inne, to tak jakby w ogóle ja, ja przypisuję mu inny charakter, jakby w ogóle coś się w nim dużo zmieniło, a tak naprawdę to jest ten sam Stefan. Patrzcie, jak on wygląda, taki wysoki się wydaje, mimo to, że leży, te łapska takie długie ma, jak taka gazela.
My ze Stefkiem i ja tu mam taką paczkę, takie małe główienko i poszłam do jednej żabki, która się dopiero niedawno otworzyła. Chodź, idziemy, Stefan. A nie była blisko, a jest taki upał. No, nadać tą paczkę. I słuchajcie, jeszcze nie przyjmują paczek. Tak się wnerwiłam, teraz muszę iść dwadzieścia minut do kolejnej żabki i to nadać. I dopiero do domu jeszcze kolejne dwadzieścia minut wracać. Nie, no masakra, masakra, jest naprawdę taki upał. Normalnie bym pojechała samochodem, ale jak mogę połączyć to od razu ze spacerem z nim i tak bym musiała wyjść niedługo, No to to już łączę, no ale nie spodziewałam się, że to będzie taka tragedia, bo z nim na spacery nie lubię chodzić w takich ruchliwych, wiecie, ulicach, bo nie mogę go spuścić, nie może sobie pobiegać i w ogóle. Plus też dla niego tutaj goręcej, wiadomo. Dawaliśmy jednak w Stokrotce i typowe, co musi być napojenie. <laughs> Tu jest niby jakaś miska z wodą, ale ja to się zawsze mu trochę brzydzę dawać tego, w sensie boję, że to jakieś, wiecie, o patrzcie, jaki spragniony, jest taka fajna, zimna woda na ochłodę. <laughs> Musi być.
Siema, słuchajcie. Nie, ja mam ostatnio lekarzowy czas. To jak byłam ostatnio na badaniach krwi, to było właśnie dlatego, że dzisiaj byłam u hematologa, e, czyli no wiecie, tylko lekarza od krwi. I ja mam problem z krzepliwością krwi, a właściwie taki, znaczy ja wiedziałam, że mam ten problem, bo co jak się zacięłam na przykład, czy wiecie, skórka jakaś od paznokcia, to po prostu potrafiło mi to lecieć przez później cały dzień. U kosmetyczki jak robiłam paznokcie, również ona miała z tym zawsze problem u mnie. Słuchajcie, byłam tu od dziewiątej i teraz jest trzynasta, czternasta, czternasta jest już chyba. pięć godzin, rozumiecie to? pięć godzin tu spędziłam. Wpychali się nam do kolejki, w sensie oczywiście ja tam zawsze się staram robić porządek w tych kolejkach, bo to jest przesada, że jest taka samowolka. No ale wiecie, też były, na przykład przyjechały dwie osoby niepełnosprawne, no to, to jest oczywiste, że one wchodzą po prostu poza kolejnością, przez to to się mega wydłużało. No i no byłam taka, nawet nie byłam zła, no bo to jest oczywiste, że oni muszą wejść, tylko chodzi o to, że byłam po prostu taka wymęczona, a jeszcze teraz miałam jechać do pracy. Okazało się, że już jest za późno, więc nie będę jechać dzisiaj do tej pracy stacjonarnie, tylko jadę od jutra od rana, jutro od rana, dzisiaj jeszcze zdalnie porobię, ale popracuję sobie tak chyba wieczorem, jeszcze zanim to, to po prostu pojadę do sklepów, bo słuchajcie, robię taką akcję. Po prostu od jakiegoś czasu na Instagramie, wiecie, TikToku, wydaje mi się, że na YouTubie też ciężko mi te niki powiązać, ale wydaje mi się, że to są te same osoby, a tym bardziej już nawet na samym Instagramie. Co nie wrzucę, to mam miłe komentarze od właśnie takich dwóch osób, które zauważyłam, że zawsze mi się gdzieś tam wyróżniają, że po prostu zawsze są te komentarze od nich. Oczywiście, wiecie, też jest wiele innych osób, które komentują mi i tak dalej i ja to bardzo doceniam, ale tamte osoby po prostu bardzo mi się rzuciły, bo robią to za każdym razem i pomyślałam, że chciałabym bardzo się jakoś odwdzięczyć, bo naprawdę to doceniam, że komuś się chce, że robią to bardzo często od razu, dosłownie po wrzuceniu przeze mnie jakiegoś materiału. Pomyślałam, że po prostu zrobię im takie paczki niespodzianki, wiecie, takie drobiazgi, nic wielkiego, ale po prostu chciałam ich docenić. Dlatego też napisałam do nich i zapytałam, ile mają lat, tam czym się interesują, co lubią robić w wolnym czasie i tak dalej, żeby trochę bardziej ich poznać i żeby dopasować po prostu te paczki. Jaram się w sumie, jaram się, uwielbiam robić prezenty. Najgorzej jak nie wiem, co kupić, ale tutaj już mam jakiś zarys, obydwie osoby mają króliki, więc kupię im jakieś coś pojedyncze na przykład dla królików, coś tam dla nich i tak dalej.
Słuchajcie, byłam już w Action, byłam jeszcze w zoologu, tutaj kupiłam dwie rzeczy dla króliczków. I był taki miły pan, w ogóle ja tak dawno nie byłam w sklepie zoologicznym stacjonarnie, zawsze jednak przez internet kupowałam i kupuję. I to był tak miły pan, tak widać taki biznes z pasją, że aż naprawdę chciałam kupić, niestety nie było dwóch takich samych rzeczy, więc wzięłam dwie różne, hibiskus i gruszkę. No wiecie, jako takie po prostu dodatki dla królików.
Cieszysz się bardzo, że przyszłam do ciebie. <laughs> Patrzcie, jaka to jest szczęśliwość.
Widzicie to, jak ja się świecę? Jest mi tak gorąco, że ten makijaż już spływa. Mega, ale glow, ale glow. Nie no, muszę to przypudrować, bo jest tragedia. Dosłownie się świecę jak jakaś szklanka. Ale właśnie zrobiłam sobie z tej okazji, że jest mi tak gorąco, taki, oczywiście się musiało to rozwarstwić, taki koktajl ala bardziej takie mleko smakowe, to jest mleko, maliny, cukier, trochę śmietany, więc taki malinowy koktajl, no coś takiego. Mega fajne, bo to mrożone maliny, więc się fajnie ochłodzę dzięki temu. W ogóle z takich spożywczych rzeczy mnie najbardziej napoje chłodne właśnie ochładzają szejki, jakieś koktajle, coś takiego. No albo oczywiście zimny prysznic. Rozpakowałam te rzeczy i zrobię Wam haul. Są tutaj te rzeczy do tych paczek, ale również rzeczy, które kupiłam dla siebie. Nie, nie mogę, tak mnie plecy bolą w poczekaniu u tego lekarza. I w ogóle ta łapa mnie dalej boli od pobierańska, wiecie? Miałam to, to pobierańsko i mnie dalej boli, mimo to, że jestem trzy dni po. W ogóle myślałam, że będę miała jakieś fajne pudełka w domu i że nie muszę kupować pudełek. A średnie mam. No to jeszcze jako tako. A to jest w ogóle, zobaczcie, jaki kształt ma badziewny. Myślałam, że będę miała lepsze pudełka, ale wszystkie zeszły na jakieś wysyłki. Na początku rzeczy do paczki Wam pokażę, do paczek. Tutaj mamy takie farby, bo właśnie Paweł napisał, że lubi malować, rysować i tak dalej. Ja się nie znam, ale ten zestaw wygląda fajnie. Mamy farby, dużo kolorów. Pędzelki są też w środku. Na początku wzięłam osobno, ale później zobaczyłam, że tu są. No i to, jak to się nazywa? Zawsze zapominam. Zobaczcie jeszcze dla niego coś takiego do malowania, po prostu nie mogę. Takie mini płótno na tych sztalugach, przecież jak ja to zobaczyłam, przecież to tak słodkie. No, urocze. I, no i właśnie jeszcze dla niego tak tematycznie do malowania, rysowania. Takie coś. Wygląda to fajnie i dosyć tak profesjonalnie. Ym, to jest dziesięć takich ala długopisów, ale one są zakończone pędzelkami na końcu. Tak przeczytałam. Że są dobrze napigmentowane i tak dalej. I sporo kolorów, więc myślę, że też spoko, taki trochę inny typ, ale powinien wykorzystać, bo jak lubi takie rzeczy, to spoko. Ania napisała, że lubi bardzo piec i tak dalej, jakieś tam desery w ogóle. Więc tutaj taki mini zestaw do babeczek. I to w ogóle, te posypki to jest, <laughs> nie mogę, serduszka jakieś, widzicie, takie literki. Jak ja to zobaczyłam, no nie mogę, no piękne, piękne. Myślę, że jeśli to przydaje, w ogóle dużo tego jest, więc na długo jej starczy. Mam tutaj jeszcze dla nich e, po M M S-ach. To są te M M S-y crispy, więc ja je uwielbiam. Nie wiem, wydaje mi się, że są takie mocno basicowe, bo myślałam też nad masłem orzechowym, ale masło orzechowe jest bardziej specyficzne i nie każdy może lubić. Dobra. Jeszcze ze słodyczy mam po takich ciasteczkach z Milki. Wydaje mi się, że też takie dosyć typowe smaki, raczej każdy je lubi, mam nadzieję. Ja je bardzo lubię. W środku mają takie, wiecie, bardziej białe, no to no, myślę, że spoko. Po świeczuszce, bo idzie jesień, więc wiecie, takie jesieniarskie klimaty muszą być. One obydwie ładnie pachną, bo wybierałam właśnie też po zapachach przede wszystkim, żeby im później nie waliło w pokoju. Dla królików, bo oboje mają króliki, E, tutaj niestety nie było dwóch takich samych mm, w tym zoologicznym, więc wzięłam jedną gruszkę i jeden hibiskus. No i jeszcze dla Ani mamy, ona napisała, że lubi makijaż, jakieś tam kosmetyki, takie rzeczy, więc mamy tutaj dwie rzeczy kosmetyczne. To jest taka pomadka mm, w płynie almatowa. Kolor mam nadzieję, że będzie ok, taki basicowy dosyć. No i peeling, myślę, że każdemu dobrze znany. Ja uwielbiam te peelingi, one ślicznie pachną, tak owocowo. I jeszcze Wam pokażę, co kupiłam dla siebie. Dla siebie mam, w sensie tak bardziej do testów. To jest taki róż, nie widziałam go wcześniej w Action. Testowałam już róże z Action, mam je trzy. No i musiałam wziąć czwarty, ja już nie mam gdzie tego chować, ale no trzeba nagrać test takich rzeczy, jak się znajduje coś takiego, w ogóle sorry za ten syf w tle. On robi niby stempelki w kształcie serduszka, więc będzie do testu. No i kolejna rzecz do testu, bronzer w czymś takim, w takim sticku. No to może być bardzo ciekawe. Zwłaszcza, że wzięłam odcięcie mniejszy, nie jaśniejszy, bo stwierdziłam, że trzeba hardcore. Boję się tego, ale też przetestujemy sobie na jakimś TikToku, Reelsie. Tutaj taki przysmak dla siebie wzięłam, trochę jak dla psa. Czasem mam ochotę na takie rzeczy. Nie wiem, czemu ja to wzięłam, no trochę jestem debilna. Ech, no, może pozostawię to bez komentarza. Zestaw do robienia slajma. Chcecie zobaczyć, jak robię takiego slajma? No co, no skusił mnie. Wewnętrzne dziecko się odezwało. Jeszcze napiszę im do tych paczek kartki, takie wiecie, jakieś od siebie. No i spakuję jakoś ładnie, mam nadzieję, że mi się uda, tak żeby się chociaż nie rozwaliło.